Gigantycznych emocji dostarczyły nam ćwierćfinałowe starcia w zimowej lidze biznesu. Ten etap rozgrywek okazał się pogromem faworytów. Jako pierwsi z nich na parkiet wybiegli gracze Special Works zmierzyć się z Polbrasem. Drużyna, która w grupie B zajęła czwarte miejsce, okazała się jednak znakomicie przygotowana do starcia z obrońcami tytułu. Uniemożliwiała im złapanie boiskowego rytmu, sama wyszła na prowadzenie i choć za pierwszym razem dała je sobie odebrać, to później na dobre uciekła rywalowi. Na parkiecie kipiało od emocji, ale te lepiej wytrzymali gracze Polbrasu, którzy dzięki wygranej 5-2 jako pierwsi zameldowali się w półfinałach.
My tutaj jechaliśmy z myślą tylko wyłącznie po zwycięstwo, tak jak mówiłem tutaj 2 tygodnie temu. Nie ma drużyny, której mielibyśmy się tutaj bać i uważam, że jesteśmy kandydatem do wygrania awansu, do wygrania tej ligi.
Kolejny z pretendentów do zwycięstwa, ekipa Davis Fabrics, mierzyła się z grającym w kratkę na etapie ligowym zespołem Marionu. Również i w tym przypadku pierwsi na prowadzenie wyszli zawodnicy skazywani przed pierwszym gwizdkiem na pożarcie. Wydawało się, że Davis odwraca losy meczu, dwa razy uzyskiwał bramkową przewagę, ale w końcówce skuteczniejsi okazali się gracze w czarnych strojach, a o ich końcowym sukcesie zdecydowała pechowa interwencja bramkarza przeciwników po strzale Mateusza Pietrusiaka. Marion wygrał z Davisem 4-3, a kolejni medaliści ubiegłorocznej edycji wypadli za burtę rywalizacji.
Uważam, że jeżeli wyeliminowaliśmy Fabrixa, który był faworytem, to w tym momencie to my jesteśmy faworytem.
Remax, który przed rokiem cieszył się z brązowych medali, o miejsce w półfinałach rywalizował tym razem z Hutchinsonem, zgodnie z regułą, którą ustalili uczestnicy wcześniejszych ćwierćfinałów, i w tym przypadku rywalizacja zaczęła się od gola niżej klasyfikowanej na etapie ligowym ekipy Hutchinsona. Emocji i zaciętej walki nie brakowało do samego końca, ale Przemysław Osierda z zespołem ani na moment nie stracili zimnej krwi, nie pozwolili się dogonić, a w końcówce przypieczętowali swój sukces. Remax Hutchinson 1-4.
Mecz cały czas był ciężki i wyrównany do samego końca mimo wszystko. No udało nam się strzelić bramkę piersi. Cały czas to prowadzenie udawało nam się utrzymywać, tak? No ale tak mówię, no, czy to była niespodzianka? Polemizowałbym.
W ostatnim spotkaniu naprzeciw siebie stanęły zespoły Murapolu i Nemaku. Zwarcie dwóch różnych stylów gry nie zawiodło. Dwa razy na prowadzenie wychodzili gracze Nemaku, ale za każdym razem nadziewali się na odpowiedź przeciwnika. Jedni i drudzy tworzyli sobie sporo bramkowych emocji, utrzymując wysokie tempo spotkania. Ostatecznie jednak dwa decydujące ciosy zadali gracze Murapolu, dzięki wygranej 4-2 uzupełniając stawkę półfinalistów zimowej Ligi Biznesu.
Na pewno ciężki mecz za nami. Wiedzieliśmy, że rywal dysponuje fajną ofensywą, dlatego gdzieś tam chcieliśmy się skupić na tej defensywie i myślę, że dwie stracone bramki o tym świadczą, że dość dobrze zrealizowaliśmy swoje zadania, a udało się przy okazji 6-4, chociaż mogło być troszkę więcej, myślę, bo mieliśmy dużo więcej sytuacji. No i finalnie wygraliśmy i to jest najważniejsze.
Niedziela okazała się czarnym dniem dla faworytów rozgrywek. Polbras wyrzucił z turnieju Special Works, Marion pozbawił nadziei na tytuł rywali z Davisa, Hutchinson rozprawił się z Remaxem, a Murapol ograł Nemak. Czwórka ćwierćfinałowych zwycięzców ma przed sobą jeszcze po dwa mecze. W środowych półfinałach zmierzą się z sobą Hutchinson i Marion oraz Polbras z Murapolem.
Już dziś zapraszamy na transmisję z tych spotkań, a także do obejrzenia skrótów dostępnych na kanale YouTube'owym sportowebeskidy.pl.